Witam wszystkich. Firma DEPartner z Krakowa. Chciałem pokazać, w jakim stanie technicznym mają samochody. Wszystkie systemy tutaj są nieaktywne. Zagrażają bezpieczeństwu w ruchu drogowym, ponieważ auto w ostatnim czasie brał udział w trzech kolizjach drogowych. Pierwsza kolizja to było uszkodzony radar tutaj czołowy. Druga kolizja, uszkodzony tutaj narożnik. Trzeci, nie wiem, czy tutaj widać, są wgniotki. Tak samo tutaj. Kierowca uciekł z miejsca wypadku drogowego z udziałem motocyklisty. Tu inne auto z tej firmy. Proszę zobaczyć. W takim stanie firma przewozi pasażerów, nie zważając na ich bezpieczeństwo. DEPartner Kraków.